Ileż rodzajów nędzarzy na biednym świecie. Ziemia to szalona, matka szalonych. Któż to znowu? Kto ty?
Pani z bliskiego zamku.
Czego żądasz?
Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany.
Zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce.
Starcze.
Lekarz powinien wiedzieć.
Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć?
Pokaż tę ranę.
Na czole, patrz, haco.
Niby miesiąc w mglistym kole krwi. Twoja rana czerwona i sina. Powiedz mi, jaka, jaka straszna wina przyczyną?
Żadna.
Lekarz musi wiedzieć, wprzód, nim wyleczy.
Czerwona malina splamiła czoło.
Musisz mi powiedzieć, kiedy to było?
Wczora.
Wczora rano?
Tak.
Daj mi ręką posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało. Żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą? A ty się ją może sama zczerwieniła? Przyłóż do serca tę, co cię zraniła. Malinę. Biada tobie, serce twoje wydało.
Starcze.
Tyś siostrę zabiła.
Nie, nie, masz złoto, jeszcze tyle, troje, przyniosę.
Słuchaj, za co ty płacisz?
Nie wiem.
Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali. Ha.
Pali.
I spałaś dziś?
Spałam.
Z tą raną?
Starcze, ja nic nie wyznałam.
Nic? O przeklęta, a za coś płaciła?
Za twoje leki.
Bogdaj rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną, a moje zioła piekłu nie ukradną żadnego bolu.
Starcze, biada tobie.
Co? Ty mi grozisz? Kiedy ja chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudzę, aby tę ranę zmazać z twego czoła. Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę.
Obudzisz?
Siostra niech siostry zawoła, umarła, wstanie i tę z ranę zmaże. Chcesz?
Gdybym miała trzy wybladłe twarze, na każdej twarzy trzy straszniejsze plamy, wolę je nosić aż do Boga sądu, niż...
Milcz, zbrodniarko! Teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu legną się w mózgu gryzące robaki, w sumieniu węże, niech kąsają wiecznie, aż umrzesz wewnątrz, a zgniłymi znaki okryta chodzić będziesz jako żywe trupy. Precz, precz, precz! Ty musisz koniecznie czekać, co Boga sądy sprawiedliwe uczynią z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył. Może jutro spełni.
Może odmówi chleba powszedniego, może ci włosy kołtunami zwełni, potem zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada! Jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jesteś jako zjadliwy padalec, a jeszcze gorszą plamę masz wyrytą na twoim sercu niż na twoim ciele. Co? Czyś ty martwa? Obudź się, kobieto, obudź się, słuchaj.
Co to, ha, wyrzekłeś, że siostra moja zbudzi się? Ja wolę umrzeć. Dlaczego ty się, starcze, wściekłeś? Biada ci, biada.
W smutnej lasów ciszy zbrodnia jak dzięcioł w drzewa bije suche. A cięcie noża daje takie głuche echo jak topór kata, kiedy rąbie głowy na pniaku. Bóg to wszystko słyszy, wszystko zamyka w tej okropnej trąbie, co kiedyś będzie na sąd wołać ludzi. Wszelki duch. W lesie śmieją się szatani. Wiedźma goplańska z diablików orszakiem śmieszy ponure dęby, a z płaczących brzus się naigrawa. To łowiec umarły, mglistymi psami mgliste pędzi tury, błyskawicowym wichrem oślepione. Pójdę i łowy przeżegnam, niech giną na wieki wieków. Lecz to nie rozsądek sąsiedztwo diabłów mienić w nieprzyjaciół. Cóż to? Zalane przed wiekami miasta wołają z gopła do Boga o litość płaczem wieżowym? Może jaki krzyżyk wieży sodomskiej między liliami widać na fali? Pójdę, nie wytrzymam. Pójdę przeżegnać miasto potępione. Może spokojne pod modlitwą starca snem cichym zaśnie w pogrobowej fali. Jak potępiony człowiek, za którego dziecię się modli.